Halo? Halo, słuchajcie, dzień dobry. Y, sytuacja normalnie nagła się wydarzyła w Keter. Słuchajcie, Halloween usunęli, nie? Niby dobrze, ale kurde, no coś nie bardzo. No patrzcie, tu jakieś drzewa se mogę przechodzić przez drzewa. Kurde, ja nie wiem, o co tu chodzi, nie? To nie wiem, czy tak było, że tu zawsze tekstura się bugowała, ale no kurde, no patrzcie, przez drzewa se mogę przechodzić, nie? No co jest w ogóle, nie? Tu mogę przez drzewa przechodzić. Idę se do kowala. W kowalu se mogę też przechodzić przez wszystko, ja... Co jest? Naprawdę, ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Idę sobie dalej. Szukam sobie dalej, tutaj nawet. Tu idę. Też są zepsute tekstury. W zasadzie no tekstury są, ale nie mają detekcji kolizji, nie? Nie wiem, o co chodzi. A to, słuchajcie, nawet jeszcze z Keter nie wyszedłem, nie? Z dzielnicy wojskowej ja nie wyszedłem. A już są takie problemy. Ja nie wiem, co będzie dalej, kurde. Idę sobie tutaj dalej i nagle trafiam coś takiego. Co to w ogóle jest? Jakaś niewidzialna ściana, nie? Z dupy postawiona niewidzialna ściana. Co to w ogóle jest? Co prawda można ją ominąć tędy, ale z drugiej strony już nie blokuje, nie? Nic się nie dzieje, kamera się nie psuje. Nie wiem. Tutaj się nie da przeskoczyć tego, no mówię, trzeba iść tędy. Nie wiem, patrzałem z tej strony, może z tej strony tak samo jest, nie? Idziesz sobie tutaj, zawracasz, może też jest jakaś niewidzialna ściana, ale no nie, z tej strony nic nie ma. Ale to nic. O, tutaj w ogóle coś, coś, coś się działo, o, jakiś pojedynek. Tu idziemy, patrzcie, kolejne zbugowane. Co, jakaś masakra kompletna, nie? Tu zbugowane, tam zbugowane. Ja nie wiem, jak to się mogło stać. Wyłączyli oni na tym serwerze tylko event halloweenowy, a tu się nie da nic zrobić dosłownie, nie? Przechodzisz, wszystko jest pobagowane dosłownie. No niektóre rzeczy co prawda nie, niektóre drzewa też nie. Na przykład patrzcie, to drzewo ma te, ma kolizję, a to drzewo nie ma kolizji. Dlaczego to drzewo ma, a to drzewo ma? Nie wiem, jest drzewem i koniec. Co prawda to jeszcze nie koniec. Tylko że... To czekajcie, tu w ogóle mam łapkę wbitą? Mam łapę wbitą. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz, tylko czy mi wejdzie... O nie, wszedł mi powrót do wioski. Kurde, to ja się muszę zmienić na inną postać, bo... No kurde, utknę tam na trzynaście minut wtedy, no bo nie mam jak się uwolnić. Także trzeba się po prostu przemienić na coś innego, nie wiem, niech będzie... Może na... O, to... Może na Tomka. Tomek brudny. Może musimy uciec z Keter. Co prawda tędy będzie najprościej, najszybciej. Trzeba po prostu sobie wyskoczyć przez portal, tutaj, potem tam.
I świetnie, jak już tu jesteśmy, możemy zejść z konia, żeby na pewno się nie, nie zwalić. I idziemy sobie dalej. To jest po prostu wyjście z Keter, nie? Tak się w ogóle wychodzi. W sensie za mury, o może tak. Są też drzewa, przez które można przechodzić. Nie wiadomo w sumie czemu są tutaj te drzewa, ale można przez nie przejść, o tak o. Ale nazwijmy, że one się nie liczą, no bo to jest no poza mapą, nie? Jak w zasadzie tu mnie nie powinno być, więc się nie, nie oszukujmy, że mogę przechodzić przez jakieś drzewa. Co nie? Ale na przykład tutaj mamy wodę. No i zapewne jak już znacie schemat, no coś jest nie tak, nie? No przez wszystkie drzewa sobie mogę przejść. Dlaczego mogę przejść? Nie wiem. Ale proszę, patrzcie. No, chodzę, jestem pod wodą, nie? No i po prostu, nie? No i co? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ja sobie mogę chodzić pod wodą i nie ma stąd wyjścia tak naprawdę. Jedyne wyjście stąd to jest użycie teleportu, bo już tutaj próbowałem wcześniej, skakałem sobie jakoś. Próbowałem jakoś wyskoczyć czy coś. Co prawda też tutaj niby ludzie nie chodzą, no ale no... Wiecie, to jest tylko co, co ja się przeszedłem w Keter, a co dopiero musi być na innych mapach. Takich trochę... To jest mapa, która jest używana, nie? Nie wiem, co jest na innych mapach, jeszcze nie chodziłem, nie chciało mi się tak szukać tak bardzo. Ale na pewno też nie jest za ciekawie. No patrzcie, tu próbuję wyskoczyć. No udało mi się tylko tyle wyskoczyć, więc... No dalej już nie zaszedłem. Kurde, aż się tu wywaliłem. Ziu, ziu. Proszę, skaczmy. Dawaj, wyskacz się, wyskacz. Hmm, hmm, hmm. I tyle. Nie wiem, o co tu chodzi. Jest to dziwne. Ale jestem pod wodą. Jak to zrobiłem? Jak dokonałem tego wszystkiego? Nie mam kompletnie pojęcia, jak tego dokonałem. Ale tak to wygląda. No cóż. <laughs> To tyle. Ciekawe, kiedy to naprawią. Zgaduję, że pewno szybko. Do następnego, cześć.